Witajcie na kanale Domisiozaur, to drugi opening w tym roku. Mam coś dla Was dzisiaj specjalnego, czyli Shiny Treasure EX. Jest to taki high class pack prosto z Japonii. No sobie możecie zobaczyć, można kupować tylko w Japonii. Oczywiście udało mi się to załatwić od pewnego pośrednika, także bardzo dziękuję. I co? Mamy tutaj 10 boosterków z możliwością gdzieś tam trafienia jakiegoś shiny. Na każdą paczkę przynajmniej jest jeden traf, także to już jest naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja. Nie będziemy tutaj długo sobie to robili, tylko zaczynamy. Ja już tutaj to otwieram. To jest taka specjalna paczka do sklepów. Taki to się nazywa bodajże, znaczy to jest booster box, ale z takim standem całym. Gdzieś się nie mogę otworzyć, nie mogę tego dostać. O, jest, przeszło. Przeszło. Teraz chyba przeszło. Tutaj fokus coś świruje, ale mniejsza o to. Spróbujemy sobie tego boksa otworzyć w taki sposób, żeby... O. Dobra, udało się to odczepić. Tu jest taki standing, żeby sobie to można było wcisnąć. To tak naprawdę na boki się daje. Taki stand tutaj się daje, się wciska. No i to ładnie, ładnie w sklepie taki boksik będzie. Można sobie zobaczyć i kupować karty. Ale zależy nam tak naprawdę na tych 10 paczkach. My sobie wszystkie wyjmiemy. No i możemy chyba zacząć. Ja sobie te karcioszki stawię tu z boku, żeby były tak ładnie w tle. No i sobie zaczniemy odpakowywanie. Z tego co wiem, trzy karty trzeba przełożyć naprzód. Raz, dwa i trzy. Jeśli chodzi o trafy, no to taki najlepszy to jest Charizard. I jest jakaś tam szansa, że nam się to trafi. Co my tu mamy? O, Charmanderek. O, tu mamy już holo. Kolejne holo. I tutaj mamy, to jest rarka, też w holo. I to jest w ogóle shiny rarka, bardzo ładne Pawmi. A zresztą to jest mój ulubiony Pokémon. I drugie tu mamy co? Tu mamy też ultra rarkę i Exa. Dobra. Ale trafił nam się już shiny, także bardzo fajnie.
Odpakowujemy następne. 3 do przodu. 2, 3. Ok. Już tam widać, że jakiś traf będzie, ale to z tymi kartami tak jest. O, mamy holo. Ładne holo. Tu mamy trenerkę, też holo. Kolejne holo, ale bardzo ładne, bardzo podoba mi się ten pattern. Te patterny, które są gdzieś tam w Japonii są ładniejsze niż w Europie. No i mamy kolejnego EX-a, czyli spełniła nam się tutaj, jak na razie w 100% spełniła nam się ta wizja, że na każdy booster jest traf. Otwieramy sobie następne. Lecimy, nie śpimy generalnie. O, raz, dwa, trzy. Trzy lecimy sobie. A sobie może troszkę równo do kamerki ustawię. Czy coś na tym boksie będzie? Ten box jest dosyć szybszy. Jak nie zobaczę jakiegoś shiny, to możecie mi potem poinformować. Tu już mamy holo. O, tu mamy shiny. To jest chyba Taurus, tak? Ale bardzo fajny shiny. O, i mamy EX-a. Bardzo ładny EX. Fajnie, że te shiny są w tym secie. Tak naprawdę europejski odpowiednik tego seta to będzie Paldea Fates i on będzie wychodził teraz jakoś okolice stycznia, lutego 2023. Trzy karty przerzucamy. A i ciśniemy dalej. O, Charmeleon, Kaczucha. O, mamy ładne holo. Bardzo podoba mi się to holo. Tutaj mieliśmy shiny, nie, ale ładne holo za to jest, bardzo mi się podoba. Czy to jest shiny? Nie, to nie jest shiny chyba. No i mamy EX-a. Jak na razie na trzy paczki mamy 3 EX-y. Bardzo fajnie, ale chcielibyśmy też jakąś rarkę trafić. Fajnie by było. Czy art rarkę. Fajnie by było gdzieś tam zobaczyć. No i oczywiście tego Charizarda. To jest taki traf, który chcielibyśmy chyba najbardziej w tym secie. Holo, holo. O, tu mamy shiny. O, i mamy Mew EX-a. Bardzo ładny Mew EX. Dobra. Czyli co, na razie EX-ami żyjemy w tym boksie. Zobaczymy, jak to będzie dalej. 3. No i ciśniemy. O, Pawmo. Mieliśmy właśnie wersję Shiny, także bardzo fajnie. Mamy holo, holo. O, mamy tutaj też ładne holo. No i mamy kolejnego EX-a. Czy ten pattern tak widać? O, może tak go wrócę. Jest jeszcze inny pattern niż jakiejkolwiek karcie widziałem tak naprawdę w Europie. Ich poprzednich chyba setach nie kojarzę takiego patternu. Dobra, trzy karty. 2, 3.
No i co my tu mamy? Pikachu. O, i tu mamy już nasze holo pierwsze. O, mamy Raichu. Bardzo ładny Raichu też w holo. O, kolejny ten pattern. No i kolejnego EX-a. Czyli na razie tak naprawdę na 7 boosterków mieliśmy 7 EX-ów. Zobaczymy, jak tam z wartością tych EX-ów. No ale na razie nie ma jakiejś super karty. Zobaczymy, jak dalej. Troszkę tych hitów tu było. O, ważne, że chociaż te EX-y są, one też tam chociaż trochę są warte. Co prawda pewnie nie aż tak bardzo jak te artowe wersje tych kart, ale jednak pewnie są warte. No i kolejny EX. Przedostatnia paczka. Przestawimy sobie zaś 3 karty. Trzymajmy kciuki, żeby tym razem coś było. O, mamy trenerów. Mamy 1, 5, 1. O, tu mamy ładnego EX-a w super. Nie kojarzę, jak się ten skrót dokładnie nazywał, ale to jest Shiny EX. O, jest bardzo ładny. Chyba mi się karta źle przełożyła, ale to jest naprawdę fajny traf. A jeszcze Shiny do tego, więc pewnie troszkę warty będzie. No i mamy Last Pass Magic. Jest szansa, że nam się coś fajnego trafi, ale kto wie. Raz, dwa, trzy. Trzy karty. No i ciśniemy. Czy trafi nam się coś fajnego? Holo, holo, o ładne holo i kolejny EX. Czyli tak naprawdę mieliśmy EX-a w Shiny. Na koniec nagrywam jeszcze, żebyście widzieli, ile było fajnych dropów z tej paczki. Jest naprawdę high class paczka i w każdej gdzieś tam, w każdym boosterze w tej paczce było coś ciekawego.